Na mocy dekretu Rady Państwa z dnia 13 grudnia 1981 roku o stanie wojennym internowano grupę ekstremalnych działaczy Solidarności oraz nielegalnych organizacji antypaństwowych.
Myśmy zamachnęli się na najsilniejszy system świata, no i ten system na razie wygrywa, no że to normalne, że oni nas sadzają.
Myśmy się przede wszystkim zastanawiali, jak dalej będziemy funkcjonować, jak dalej będziemy żyć.
Władza miała wtedy takie możliwości, że aby chciała, to nas wycofa z Mistrzostw Świata. I mistrzostwa by się odbyły bez Polski, nie byłoby problemu.
Trzeba było grać, robić swoje, być cicho, a jak się człowiek wychylił, to mógł ponosić jakieś konsekwencje.
To było więcej niż my.
Jeżeli mówimy o meczu przeciwko stanowi wojennemu, to to był mecz przeciwko stanowi wojennemu.
Krok na lewą stronę.
Oni chcieli pokazać Polakom, chcieli pokazać swoim rodakom, że stan wojenny nie jest końcem wszystkiego.
Zbyszek Boniek był tym, który w szatni roztrzaskał butelkę od wody mineralnej i powiedział: panowie, teraz albo... I to było teraz.
Publiczność wstaje z miejsc, słyszycie Państwo ten okrzyk? To na cześć biało-czerwonych.
Jesteśmy tuż po pokazie filmu Mundial Gra o Wszystko i rozmawiamy z reżyserem tego dokumentu, a więc Michałem Bielawskim. I na początek pytanie do ciebie, czy tutaj polityka jest tłem dla futbolu, czy futbol tłem dla polityki?
No to jest bardzo trudne pytanie. Myślę, że te rzeczy się uzupełniają. To znaczy, wydaje mi się, że właśnie o to chodziło, żeby pokazać zarówno jakby związki pomiędzy futbolem i polityką, ale na takim poziomie ludzkiego odbioru, czyli tego, jak w pewnym określonym czasie, w latach 80. w czasie stanu wojennego, piłka nożna, która w naturalny sposób zaczyna wiązać się z polityką, bo dotyczy naszej reprezentacji, a nasza reprezentacja reprezentuje ten konkretny kraj, który w tym czasie jest ogarnięty takim, a nie innym stanem wojennym. To właśnie jak na to reagują ludzie? No, ludźmi, tym społeczeństwem w tym filmie są między innymi, albo może na pierwszym planie, są internowani, czyli część tej grupy ludzi, która się sprzeciwiała temu rządowi i temu stanowi, w jakim państwo w tym czasie się znalazło. Starałem się to tak zrobić, żeby te rzeczy były nierozerwalne, żeby było widać, że w takiej, a nie innej rzeczywistości wtedy się to wszystko odbyło.
Znakomitą wartością tego filmu są jednak archiwalia. Pytanie z jednej strony o to, czy to była żmudna praca, ale z drugiej strony o to, czy było przy tym dużo zabawy, bo naprawdę te obrazki, nawet z racji tego, że wszystko w kontekście mundialu w 1982 roku wydawało się, że się gdzieś widziało, to okazuje się, że te obrazki są bardzo, bardzo świeże i ekskluzywne.
No właśnie tu było bardzo dużo Różnych mniejszych i większych satysfakcji z przekopywania archiwów telewizji. Ja myślę, że to były bardzo dziwne mistrzostwa pod względem właśnie oprawy i było dużo zabawy na pewno na etapie montażu, a później było dużo bólu z powodu tego, że trzeba co smaczniejsze albo może równie smaczne jak te, które weszły do filmu, sekwencje wyrzucać. I tego było bardzo wiele. Więc właściwie trudno mi jest odpowiedzieć, dlaczego tak się stało, że tak dużo śmiesznych sytuacji miało miejsce wtedy w trakcie transmisji, czy znaczy jakby przed transmisją, w ramach studia telewizyjnego. I myślę, że to się brało z tego właśnie, w jakim czasie się to odbywało wszystko. To znaczy trzeba było coś powiedzieć, ale te treści, które miały być podane na ekranie, one nie mogły niczego dotyczyć w gruncie rzeczy, z wyjątkiem tylko tego komunikatu, że będzie się odbywał mecz i będzie ten komentarz dotyczył tego, w jakiej kondycji, z jakim przygotowaniem nasza reprezentacja startuje. No i myślę zresztą, co jest opowiedziane też w filmie, że tutaj też bardzo zależało mi na tym, żeby pokazać, że każdemu dużemu wydarzeniu sportowemu towarzyszy masa oczekiwań. I taka gorączka, takie wysiadywanie bramek przez naszych dziennikarzy, przez kibiców, jakoś też szczególnie na tych mistrzostwach się to zapisało się w historii. No, oczekiwano 3,5 czy 2,5 meczu na to, żeby wreszcie padła jakaś bramka.
Z jednej strony dużo tych gaf telewizyjnych, o których mówisz, ale z drugiej strony też taka wysoka świadomość telewizyjna, jeśli chodzi o te obrazki, które były nagrywane, bo nam się wydawało, że wszystko, co w sportowej telewizji jest teraz, to najpierw przyszło z NBA do Francji, a później z Francji do Polski, a więc nagrywanie tych kuluarów, jakichś takich rzeczy towarzyszących, nie wiem, szatni, lotniska i tak dalej, i tak dalej. Okazuje się, że to wszystko było wtedy nagrywane.
A tak, to jest w ogóle bardzo ciekawa sprawa. Ja szczegółowo prześledziłem budżety telewizyjne sprzed stanu wojennego i było już wiadomo o tym, że pieniądze na te mistrzostwa były ogromne przeznaczone i było wiadomo, że ta oprawa, to wszystko musi być duże. I to też częściowo jest wyjaśnione w filmie dlaczego. Ale też należy przypomnieć, że to były drugie, może trzecie takie wielkie mistrzostwa z udziałem Polaków i było wiadomo, że nie może być tak, że nie będziemy tam obecni. Więc w związku z tym w naturalny sposób starano się zapełnić jak najwięcej czasu antenowego właśnie tym. Zresztą mówi o tym jeden z bohaterów, że było wiadomo, że duża część pieniędzy musiała iść na mundial, no bo on miał jakąś rolę do odegrania wtedy. Ja też nieprzypadkowo zrobiłem ten film. Ja
Rozumiem, że piłką się interesujesz.
trenowałem piłkę nożną na Agrykoli kiedyś i przez dużą część szkoły podstawowej i to były moje mistrzostwa. Znaczy ja po tych mistrzostwach w Hiszpanii chciałem być Bońkiem po prostu. W związku z tym pamiętam to, że to była dla mnie taka pierwsza motywacja, że trzeba trenować. Różnie się to układa w życiu. No, ostatecznie miałem ten przywilej i możliwość opowiedzieć o tym w inny sposób niż na boisku.
W takim razie tak na koniec powiedzmy formalnie, żeby wszyscy ci, którzy są zainteresowani, ja wiem, że ta publiczność piłkarska jest w Polsce duża, gdzie i kiedy możemy się tego obrazu spodziewać?
Film ma mieć premierę, będzie miał premierę 23 maja i zostanie pokazany we wszystkich większych kinach, mam nadzieję, w Polsce. W dość dużej ilości kopii zostanie on wprowadzony do kin. Szczegółów nie znam, <laughs> ale plan jest taki. 23 maja premiera tutaj w Warszawie, a potem na pewno w dużej części polskich kin na terenie całego kraju.
Dziękuję bardzo serdecznie w takim razie.
Dziękuję bardzo.
Michał Bielawski, reżyser filmu Mundial Gra o Wszystko, był naszym specjalnym gościem. No i warto zaznaczyć, że przed mundialem, w którym Polaków zabraknie, tym, który odbędzie się w Brazylii w 2014 roku, będzie taki mundial, na którym reprezentacja Polski odegrała główną rolę, więc film Mundial Gra o Wszystko, traktujący o mundialu z 1982 roku.